Siemano, witam wszystkich na kolejnych testach uszkodzonych, nowych, nowych uszkodzonych paneli, które szukają nowego domu pod instalację do grzania ciepłej wody użytkowej. Także panele się wygrzewają na słonku. Dzisiaj dobry upał jest, żeby nie było, to się grzeją, bo później ktoś zarzuci, że wyciągnął z piwnicy zimne i mają jakąś moc, prawda? A tu są tak nagrzane, że do testów sam raz. I na pierwszy rzut idzie taka ciekawostka. Ten to bardziej jako ciekawostka, bo mu się tutaj krzywda stała delikatna. To jest bifacjal akurat. On z tyłu ma laminat. Uż, tylko ciężki. Widzicie? I ten laminat wytrzyma wszystko. On nie pęknie ani nic. Panel o mocy czterysta pięć watów. Teraz instalacje idą, bo z racji tego gorąca na osiemdziesiąt pięć procent mniej więcej idą instalacje. I zobaczymy, ile taka czterysta pięć daje nam aż tak zmiażdżona. No i zobaczcie. Taka czterysta, muszę sobie przestawić trochę telefon, bo mi tutaj... E, o właśnie, jeszcze wam powiem, czym ja to w ogóle sprawdzam. Taka czterysta pięć daje nam dwieście czterdzieści watów, także to jest około sześćdziesiąt procent. Bardzo dobry wynik na, na tak zmiażdżony panel, powiem wam. A sprawdzam to wszystko regulatorem M P P T Victron w układzie na teraz dwadzieścia cztery wolty i obciążone jeszcze są trzy żaróweczki do tego na obciążenie, żeby mi, żeby mi tutaj woltażu nie wywaliło w górę. Także tak to wygląda na daną chwilę. O, tutaj będzie chyba lepiej. Trzeba warunki polowe, ale to się nic nie dzieje. Szyba się za mną odbija strasznie. Dobra, waty widać. O, dobra, jest waty widać. Wszystko widać, czyli mamy jeden sprawdzony, lecimy z następnymi. Sztuka Bifacial czterysta czterdzieści watowy. No ten najmniej, powiem wam, dostał, tylko tak troszeczkę puknięty tutaj z tej, z tej. I mam do niego yy, tam, no, nadzieję wielkie, że będzie jak nówka dawał. Bo widzicie, jak to szkło bifacjalne się tłucze. Ono się stłucze troszkę i tyle. Także czterysta czterdzieści bifacjalu. I tutaj mamy czterysta dwadzieścia watów. <laughs> Kurde, to on lepiej daje jak moje instalacje, które są na trackerach zamontowane. Mamy trzysta siedemdziesiąt. Zobaczmy, przepraszam, czterysta siedemdziesiąt watów panel. Ile nam daje ten? Ten nam daje trzysta trzydzieści pięć watów. Także bardzo ładnie daje. I druga czterysta siedemdziesiąt pięć. Ile ten nam daje?
Uuu, panie. No, aż się ostrość nie chce zrobić. Słuchajcie, sto watów. dziewięćdziesiąt pięć sto watów. A to jest dwadzieścia procent mocy. To jest szrot. To jest szrot. I dlatego co ja powtarzam cały czas. Nie wygląd panela, jak widzieliście, o tamten co stoi, dawał chyba pięćdziesiąt, ten to by policzyć. A ten, no co mu jest, o tutaj delikatnie spuknięty, tyle. I on jest szrot, coś poszło w nim więcej i koniec. Tamten daje elegancko, taki sam jak ten, a ten jest na złom. Także trzeba każdy pod obciążeniem sprawdzać. I trzysta dziewięćdziesiąt pięć, a ten dostał takiego większego strzała od góry. I ta nam daje, a nawet nie mówię ile on ma wat jeszcze raz, bo szkoda, trzydzieści siedem watów. Także kolejny złom, kolejny szrot. Widzieliście tamten, praktycznie nic po nim nie było widać. I dwadzieścia procent, a ten nawet dziesięć nie daje. Kolejny half cut. Dostał z tamtej strony strzała. trzysta osiemdziesiąt. Ile nam daje nasza trzysta osiemdziesiąt? A już widzę, bardzo ładnie daje. dwieście siedemdziesiąt pięć watów. Także wynik bardzo dobry. Kolejny trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Strzała dostał z tej strony. Powiem wam, nie podejdzie do tych paneli bez rękawic, bo takie gorące, że masakra. I mamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć, daje nam dwieście dziewięćdziesiąt watów. Bardzo ładnie daje. Także kolejny szuka domu, bo sprawny jeszcze w miarę na swoje możliwości. trzysta dziewięćdziesiąt. Ten strzała dostał z tej strony. Powiem wam, half cut nadaje się na rozbitki. Jednak te cele robią robotę i ograniczają te uszkodzenia. I tutaj mamy, już momencik, trzysta watów. No praktycznie trzysta dziesięć watów nam daje. trzysta dziesięć watów z trzysta dziewięćdziesiąt pięć. I ostatni trzysta osiemdziesiąt. Ten dostał strzała z tej strony. Aż mu, tak powiem, bebechy na wierzch wylazły. <laughs> Ile taki chłopaczek nam daje? trzysta osiemdziesiąt daje nam dwieście trzydzieści pięć watów. Także bardzo ładnie daje. Także biorę to, podliczę wszystko i w Excela w ramkę i zobaczymy, ile procentowo wszystkie dają.
Także podsumowane, tak to wygląda. Kolejność jak w filmie. I zobaczcie, czterysta pięć. Hm, panie, to się wyklepie. sześćdziesiąt procent dało. <laughs> Wydawało się, że panel zmiażdżony, rozwalony, nie wiadomo jak. A sześćdziesiąt procent z siebie wydusił. A tutaj panele, po których praktycznie nie było widać jakiś większy, no, no szkło jest zbite, ale jakieś uszkodzenia, że dziura była na wylot, cokolwiek takie, no nic takiego jakiegoś nie było dużego uszkodzenia, a jak widzicie dwadzieścia trzy, dziewięć procent, a to jest jeden producent praktycznie. Te trzy panele to jest jeden producent i widzicie, to nie jest wina producenta, bo pierwszy dawał siedemdziesiąt jeden procent elegancko, drugi ta sama seria, ten sam producent już dwadzieścia trzy procent, trzeci tylko mniejszej mocy, ten sam producent, producent dziewięć procent, także no szału nie ma. Najlepszy jest ten dla Mienia. Mieniu już go ma, bo ja ten materiał składam trochę później, nie było czasu za bardzo. Mieniu już go ma, zadowolony strasznie z tego panela. Daje jak nówka, bo przypominam, że było około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent normalnej pracy, pracy normalnej instalacji, także bardziej osiemdziesiąt pięć, bo już ciepło było w miarę. No i cała reszta też bardzo dobre wyniki, bo jak dla mnie czterdzieści procent, jeśli daje taki uszkodzony panel, panel, to jest bardzo dobrze, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o właśnie takie tematy do grzania ciepłej wody użytkowej, niezwiązane w ogóle z siecią, także tematy off-gridowe. Bo pamiętajcie, te panele są uszkodzone i wiele komentarzy się pojawia i piszą, że a, prąd kogoś kopnie albo coś, inne rzeczy. Wszystko jest możliwe, ale każdy panel trzeba uziemić, nieważne czy rozbity, czy taki, czy inny, i trzeba dać zabezpieczenie. To nie ma, że nakładziemy z takich paneli i hura, kupiłem tanie panele, to i wszystko tanio zrobię. Nie, nie, panowie. I drogie panie też, bo sześć procent mnie ogląda. Panele trzeba uziemić, trzeba dać zabezpieczenia, przynajmniej, e, wyłączniki D C, żeby w razie czegokolwiek odciąć przy samych panelach po prostu, e, zasilanie już w przewodzie i w sterowniku nie było prądu D C, bo pamiętajcie, prąd D C jest niebezpieczny, prąd D C zabija bardziej niż, e, prąd A C, czyli prąd stały, taki jak w gniazdku, a prąd D C to jest prąd, e, znaczy prąd zmienny jak w gniazdku, zmienny, przemienny, naprzemienny, zaraz się mnie czepią, niż prąd stały, taki jak macie plus minus właśnie, czy akumulator, czy panele. No z akumulatora was za bardzo nie kopnie dwunastowoltowy, ale jakby to zrobił z tego już czterdzieści osiem, to już, już, już się robi nieciekawie, tak naprawdę już to czuć. Także wy sami widzicie, jakie są wyniki i co wam więcej mogę powiedzieć. Pozdrawiam was wszystkich, słoneczka życzę i trzymajcie się ciepło.